Hej słodziaki, a dzisiaj kalendarze adwentowe z Sanrio! Ja wiem, ja wiem, że jeszcze jest masa czasu do świąt, ale to nie znaczy, że nie czas na testowanie kalendarzy, żeby wiedzieć, który kupić na grudzień. Tak. Jeśli też uwielbiacie otwierać kalendarze adwentowe, koniecznie zostawcie kciuka do góry, a my mamy tutaj aż dwa. Natomiast dzisiaj na odcinku wybierzemy jeden. Ja bym wybrała ten.
Mm, ten.
No.
<laughs>
Jeśli chcecie, żebyśmy nagrali unboxing tego, to koniecznie napiszcie w komentarzu ciasteczko. Będę wiedziała. Natomiast ten składa się oczywiście z dwudziestu czterech okienek, które są z różnymi rzeczami z Sanrio. Te dwa kalendarze może wyglądają podobnie, ale mają kompletnie inne rzeczy w sobie.
A ty widzisz, co to jest? Tu jest ten Sanriolen. To jest to to.
Puroland, myślisz?
To ono Sanriolen, no nie wiem, jak się nazywa, no.
Puroland, byliśmy tam w Japonii i jest Pupciuś w szelkach. Strasznie chcieliśmy go zdobyć w automacie, ale no niestety nigdy nam się nie udało. Pupciusia, tak jak wiecie, kochamy. Czy mamy jeszcze tutaj kuromi moją kochaną? Ej, nie ma kuromi. Ej, naprawdę, widzicie tu gdzieś kuromi? To mi... <gasps> Tu jest.
Okej, dobra, przegrałaś.
Ja palec tutaj miałam. Natomiast fajna sprawa jest tego, że nie widać od razu, co jest w środku, więc tutaj dajemy mega plusa. Ja osobiście celuję na Pupciusia, na kuromi no i parę innych postaci, ale to są najważniejsze postacie. Koniecznie napiszcie, jaka jest wasza ulubiona postać Sanrio. A my przechodzimy do pierwszego okienka. One są po kolei poukładane, więc nie będzie problemu. Ten kalendarz kupiłam prawdopodobnie lat temu, jeśli się nie mylę. I nie kosztował dużo, dlatego jestem mega ciekawa, co tutaj takiego znajdziemy. <gasps> Mamy Cinnamon Rollsa w pierwszym okienku. Chodź tu. Czy to są gumki do ścierania?
O, o, o.
Nie. To są w formie breloczka, to nie są gumki do ścierania. Wygląda on w ten sposób. To jest Cinnamon Roll przebrany za jakiegoś misia. No jego wykonanie nie jest aż takie super, ale bardzo mi się podoba i tak by fajnie wyglądał w jakimś breloczku, więc zobaczymy, może pozostałe figurki będą troszeczkę lepiej zrobione i Cinnamona też lubimy, ale to nie jest Pupciuś, więc chcemy tu Pupciusia, prawda, Kitek? Następny, nie ma przyjemności szukania okienka, ale... Ej, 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 ej.
Co?
W sensie...
A nie, to jest Baby Cinnamon.
Nie. To jest Baby Cinnamon, ale dziwne, że od razu może tak każdy będzie miał dużą wersję i mniejszą?
Okej. O nie. Wyobraź sobie, jakby tam były same cinnamony.
Ej, no nie.
<laughs>
Nie, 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 tu na pewno będzie Pupciuś. Pupciuś! Mamy pojechać do jego hotelu kiedyś w Japonii, więc to musi być Pupciuś, przecież musimy tam wziąć same pupciusiowe rzeczy. Właśnie chciałam powiedzieć, że się go wygodnie otwiera. Pokarało mnie. Ech, Pupciuś!
To nie jest przecież.
To jest baby Pupciuś.
Co?
Wygląda trochę jak astronauta, nie uważasz? No jak astronauta.
No...
Ale przynajmniej nie jest tak pobrudzony jak Cinnamon Roll.
Może być.
Ale to jest ten baby wersja, czyli może teraz czwórce będzie ta duża. Co zrobimy z takimi breloczkami? Koniecznie piszcie swoje pomysły. Może znowu zrobimy jakieś do it yourselfy.
Ja wiem, co naszyjnik możesz zrobić.
Przez chwilę pomyślałam, że właśnie dostałam świnkę, muffinkę, ale ja już wiem, co to jest.
No.
To jest Pupciuś w wersji Sakura.
Tak!
Tak?
No!
Tak! Pupciuś w wersji Sakura!
Pokaż go.
One są dostępne tylko na wiosnę, na kwitnięcie kwiatów. On jest bardzo ładny. On nie ma żadnej takiej skazy na sobie. No, baby też jest ładny. Ej, szczerze, niż Cinnamon Rollsy są, uważam, ładniej zrobione.
A wiesz, pupciuś to pupciuś, to, to jest klasa sama w sobie.
Ależ to! Piąteczka.
Teraz zobaczymy, czy znajdziemy Kuromi, no i oczywiście więcej Pupciusia, no bo halo. Po co kupowaliśmy dwudziestoczterookienkowy kalendarz? Piąteczka!
Kuromi.
To jest Kuromi?
To jest Kuromi.
Żartujesz?
Nie, co to jest? To jest Kuromi.
Co to jest? Myślisz, że to jest jej czaszka taka?
Nie wiem, to dziwnie wygląda.
Ej, to bardzo źle wygląda, widzowie.
To wygląda jak typowa podróba.
To wygląda źle, więc tego nawet nie liczę do mojego kalendarza. Udajmy, że tego okienka nie było i nie zdobyliśmy jeszcze Kuromi, bo to nie jest moją Kuromi, okej? Tu widać w ogóle, jak dużo charakterów jest Sanrio. Sanrio ma ponad chyba...
Stówkę, ponad stówkę.
ponad czterysta chyba w ogóle.
Co?
Co roku dochodzą nowe postacie. Dobra, to wygląda bardziej jak Kuromi, no na pewno.
No.
Fajna, taka fioletowa. W sumie taka właśnie troszeczkę, tutaj widać od razu jej minę. Nie no, bardzo mi się podoba taka Kuromi. To jednak ta zostaje z nami. Cinnamon Rollsem. A, Pupciuś nie stanie. No trudno.
Jest zbyt grubaśny i się to turla się.
Ej, może Kuromi też będzie w wersji Sakura, jak myślisz?
Nie, nie będzie. Każdego będzie po dwa.
To będzie Hello Kitty na sto procent. Hello Kitty wygląda jak mama Hello Kitty, bo troszeczkę taka się większa wydaje. No, czy mi się podoba? Nie jest zła.
No właśnie taka... A nie, no jest troszeczkę dziwna muffinka.
Taka rozszerzona, co nie? Taka podłużna. A właśnie, szybka przerwa na naszą autopro. Motion. Nowa kolekcja na naszym sklepie cukierek albo psikus, taka halloweenowa, ponieważ tak jak wiecie, zbliża się już jesień i mamy taką kolekcję, która jest, w sumie jeśli ktoś nie jest super fanem różu, to na pewno ta kolekcja będzie właśnie dla was. Zapraszamy w link w opisie, a my wracamy do naszego kalendarza, do ósemeczki.
Muffinka, ty masz wąsacza za sobą. Ale wąsacz.
Wąsacito.
Yeah.
Wąsacito, widzisz? Jest źle. To jest Kuromi.
To wygląda, jakby połowa z tych było takimi typowymi oryginałami, połowa z tego to była takie podróby.
Niektóre mi się bardzo podobają.
Co nie?
Cały pupciuś uważam, że jest super robiony.
No, pupciusia zawsze się robi najlepiej.
No tak.
<laughs>
No więc zobaczmy, jak będą dalej i dopiero wtedy ocenimy cały kalendarz, czy był wart kupienia. Może ten drugi będzie lepszy. Pupciuś.
Co? Sztos najlepiej wykonany.
Pomarańczowy? Ale czekaj, przecież on już był dwa. To jest kolejny baby pupciuś. Nie, to jest taki pośredni, bo on jest trochę większy niż ten. On jest w jakimś wdzianku normalnie jakiegoś kosmonauty.
To jest pieluszka.
Ale też jest ładny. Ej, pupciusie tutaj przodują. Bardzo mi się podoba. No dobra, dziesiąteczka.
Ty, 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 ci.
Tyci, tyci, zaraz wymyślę, czy Kuromi czy Badbac?
Wow, duże. Kuromi, moim zdaniem. To jest kolejny to sama?
Kuromi, tylko trochę jej została takie coś. To jest ta, tylko w wersji większej. Ale ta jest ładniej zrobiona.
Napiszcie widzowie, czy ta po prawej przypomina Kuromi, czy to jest...
Ale patrz, one wyglądają w ogóle inaczej.
No.
Kompletnie inaczej. No nie wiem, no już jakoś tak mi się coraz mniej podoba ten kalendarz.
Opakowanie w ogóle pokazuje, że to będzie totalnym sztosem, moim zdaniem.
To prawda, widzisz, gdybyśmy byli w Japonii i kupili kalendarz w Japonii, to trzeba tam wrócić. Czy to znowu Kuromi? Ej, może ja tak faktycznie tutaj wymanifestowałam, żeby były Pupciusie i Kuromi.
Może to serio to jest randomowo wsadzane.
Ej, ładne. Ta jest najładniejsza. Bardzo mi się podoba. Tylko że jest dziwne, że w sumie jej kapturek ma inny kolor niż ta reszta kapturka, no ale to nieistotne. Ma swoją tutaj czachę. Wygląda fajnie. Stawiamy ją do całej resztki. I słuchajcie, mamy dwunastkę, czyli dosłownie połowę naszego kalendarza. Zobaczymy, co właśnie pod dwunastką nas czeka. Tu jest w ogóle cinnamon roll. Strzela ze strzała Amora. Mega cute. I jest tutaj makaron. Lady Makaron? Nie, ona się jakoś nazywa. Coś z makaronem w każdym <laughs> razie. Ej, Kuromi.
Tam jest Kuromi, żartujesz chyba sobie.
Ej, ładna. Ta jest ładna.
No jest ładna, ale to bez przesady, to wiesz to...
Ale chociaż mamy ładną.
No ale muffinka to bez przesady, no nie róbmy sobie żartów.
Ja chcę... A, a, gdyby to były same pupciusie, to byś nie robił problemu, tak?
<laughs> Co innego jest dostać dziesięć pupciusiów, a dziesięć Kuromi.
Nie, No jasne, że byłaby różnica, bo Kuromi lepsza, tak?
I Muffinka, jesteś ubrana na Pupciusia, więc proszę tutaj nie zdradzać teamu.
Ja mam trzynastkę, ponieważ to jest pechowa trzynastka, to chcę, żebyście mi towarzyszyli w tym otwier...
O, My Melody?
Sakura, to będzie jakaś Sakura. To chyba miała być Kuromi Sakura, ale to w ogóle nie wygląda jak...
Nie, no to... Nie, nie, poczekaj, pokaż mi z tyłu, pokaż mi z tyłu ten kalendarz, nie chce mi się wierzyć.
Pomimo tej pięknej opakowania, nie wydaje mi się, że to był oryginalny kalendarz, więc pewnie dlatego ma tyle minusów, no ale przejdźmy dalej. Może niektóre rzeczy są odzysku, patrz, duży pupciuś wcześniej był w wersji Sakura.
Czekaj, czekaj, i to najważniejsze.
Ej, ładne.
Dobra, Pupciuś jest sztosem.
No.
Ktoś się przyłożył, ogólnie to musiał być fan Pupciusia, który to robił.
No tak, ale czemu Kuromi za każdym razem wygląda inaczej?
No bo Kuromi to tam nikogo nie interesuje. Pupciuś to jest życie!
Teraz piętnastka. Czyli widzisz, trzynastka w sumie była pechowa. No.
No! W końcu ktoś nowy.
My Melody. My Melody przebrana za zajączka. Wiesz, wielkanocna, popatrz, mamy na Sakurę i też mamy wielkanocną My Melody.
Ładnie wygląda.
Ta jest bardzo ładna.
On akurat jest sztos.
No i wreszcie mamy My Melody, no bo halo!
Gdzie jest Bad Bugs?
Bat, bat, cinnamon, kero keroppi.
A gdzie jest Tuxedosan? A kto to jest Tuxedosan?
To jest ta ryba.
Pingwin chyba.
Pingwin. Ryba to się nazywa...
Guadatama to jajko.
Nie, to jest jajko.
No nie wiem, myli mi się czasami, no.
Zawsze zapominam.
Bad Bugsa to pamiętam. A nie wiem, czy wiecie, Bad Bugs zarywa to Kuromi. <laughs>
Jaki tyci? To jest chyba mała My Melody. Wyłaź, proszę. No, troszeczkę gdyby ją wyczyścić, to wygląda w sumie jak Hello Kitty, bo ona ma wąsa.
mm, to nawet nie wygląda jak Sanrio. Totalnie nie wygląda jak żadna postać.
No nie, to odkładamy na tą gorszą stronę. Udajmy, że tego nie było. Siedemnastka. Bat, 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 bat! Ej, ładny!
Ej, ładny. On jest ładnie zrobiony.
Ej, naprawdę, on jest bardzo ładny. Będziemy mieć do naszego zestawu z Kuromi. Ej, no nie, no jedna z lepszych też rzeczy, oprócz Pupciusia oczywiście. Osiemnasteczka! Cinnamon? Cinnamon astronauta, nie uważasz?
Halo, bazę, zaraz odlatujemy.
Lecimy do gwiazd! I dzisiaj nic!
Już nie zatrzyma nas.
No właśnie, więc dziewiętnasteczka. Nie mam pojęcia.
Co, jakiś szary?
Nie wiem, nie wiem.
Szary Bad Bugs.
Hello Kitty! To jest urocze.
Jako.
To wygląda troszeczkę jak takie pushinowa Hello Kitty, może nie do końca.
No. Było kolabo. Było kolabo, więc...
Było kolabo. Oczywiście tej pushinowej Hello Kitty nigdy mi się nie udało dorwać i szkoda, bo była już kompletnie wysprzedana. Zdobyliśmy tylko Pushina w przebraniu Hello Kitty, ale niestety nie.
I Donata.
To, no trudno, może kiedyś mi się uda jakiegoś odzysku to zrobić.
To jest dwudziestka.
Tak, powoli się zbliżamy do końca. Pupciuś? Znowu? W wersji Sakura, ale fioletowej.
Fioletowy?
Ej, ładny jest. I czy, co to znowu robi Pupciuś?
<laughs> To pan Pupciusia robił to sto procent.
Znowu Pupciuś? Tu? Serio?
No nie, się nie dziwię. Pupciusiowy kalendarz.
Dwudziesty pierwszy. Hello Kitty?
Hello Kitty albo ten zajączek.
Ej, ładna.
Ej, dobra, to jest sztos.
Bardzo ładna. Ona wygląda troszeczkę w tej sukience właśnie jak w Purolandzie ona tańczy.
To jest taki bardzo mocny rozstrzał. Zaraz sobie je porównamy.
Tak, zobaczymy, ile jest na plus, a ile na minus. Teraz dwudziestka dwójka i tu jest coś małego.
Cynamon.
I co? Astronauta Pupciuś z różową głową? Jakby może miał chorobę morską czy coś.
Chyba prze- trzeba przeliczyć ilość pupciusiów w tym kalendarzu.
Tak, zaraz się tym zajmiemy.
Nas- tak, końcówka będzie najważniejsza.
Na sam koniec. Ale zostały nam jeszcze dwa ostatnie okienka, więc koniecznie zobaczcie, czy na pewno zostawiliście tego kciuka do góry, choćby dla naszych pupciusiów.
Tak, zostawcie dziesięć lajków.
Dla pupciusia.
Tak. <laughs> Jeden pupciuś to jeden like.
Słuchaj, ja uważam, że najlepsza rzecz powinna być w dwudziestej czwartej. Ta jest już mniejszą kuromi, ale jest ładniejszą. Co?
Leć do dwudziestki czwórki.
Co nie? A teraz dwudziestka czwórka ostatniej, czyli najlepszy. Ojoj, kuromi. Ale poczekaj.
Nie kuromi.
Czy ona ma strój? Ej, ona ma strój taki jak Hello Kitty. Trochę taki z Purlandu, ale widzę, że trochę jej rzęsy chyba tutaj paliło z jednej strony. Wiesz co, zamysł był fajny, trochę wykonanie, ale i tak nie jest zła.
Mm. Pora chyba je rozdzielić troszeczkę, co?
Zaraz zrobimy wielkie podsumowanie. Tak wyglądają wszystkie po odpakowaniu. Te największe ustawiliśmy jako pierwsze miejsce, czyli najładniej wykonane. Uważam, że jest właśnie cała ta przedziałka tych na dziesięć na dziesięć. Te już są takie średniawe figurki, że już bym miała takie wątpliwości. No i te uważam, że są najgorzej zrobione, nawet ciężko stwierdzić, które, co to jest dokładnie.
To jest Tuxedosan chyba, połączony z kuromi.
Tak. No chyba tak, więc teoretycznie kuromi mamy dziewięć, nawet w tych właśnie nieudanych.
dziewięć sztuk kuromi, sześć sztuk pompusia.
Pompusia jest aż sześć, więc...
Czyli chcecie mi powiedzieć, że piętnaście okienek to są dwie postacie. piętnaście okienek muffinka.
Ale ładnie wyglądają te.
No ładnie.
Muszę zobaczyć, jaki breloczek z tego zrobię, albo może jakąś biżuterię, kolczyki, opaskę.
Pupciuś jest zawsze na prawie na pierwszym miejscu.
No dobra, ale jeśli chcecie zobaczyć troszeczkę lepiej wykonane figureczki, to odpakowaliśmy je na tym odcinku, więc zapraszam, by się tutaj buziaki, pa!